Najnowsze doniesienia z areny międzynarodowej wywołały prawdziwy grom szokujących rewelacji. Sytuacja, w której prezydent USA Donald Trump wywiera nieustające naciski na Kreml, zdaje się doprowadzać do przypięcia Władimira Putina do muru. Źródła bliskie środowisku dyplomatycznemu donoszą, że działania administracji amerykańskiej nabierają coraz bardziej zdecydowanego charakteru, co może oznaczać radykalną zmianę w polityce zagranicznej obu państw. Trump, znany ze swojego bezkompromisowego stylu, nie przestaje domagać się ustępstw od rosyjskiego przywódcy, zarówno w kwestiach militarnych, jak i gospodarczych, co zdaniem analityków może mieć dalekosiężne konsekwencje dla całego układu sił w regionie. W ostatnich tygodniach napięcia między Stanami Zjednoczonymi a Rosją osiągnęły nowy, alarmujący poziom. Według nieoficjalnych informacji Trump naciska na Kreml w związku z szeregiem kontrowersyjnych kwestii, takich jak ingerencja w wybory, naruszanie praw człowieka czy agresywna ekspansja militarnych wpływów na wschodzie Europy. Administracja amerykańska zdaje się wykorzystywać każdą możliwą okazję, aby podkreślić, że Rosja musi zmienić swoje podejście do polityki międzynarodowej. W efekcie Putin, który do tej pory zdawał się utrzymywać stabilną pozycję, zaczyna być postrzegany jako polityk przyparty do muru, zmuszony do podejmowania decyzji, które mogą zaważyć na przyszłości kraju. W samym centrum tej burzliwej sytuacji znajdują się intensywne negocjacje między dyplomatami z Moskwy a przedstawicielami Białego Domu. W rozmowach nie brakuje mocnych słów i ostrej krytyki, a każda ze stron zdaje się stawiać warunki, które mają być punktem wyjścia do nowych porozumień. Trump, nie szczędząc przy tym retoryki, wielokrotnie podkreślał, że czas działać i że Kreml musi odpowiedzieć na wyzwania stawiane przez globalną społeczność. Jego stanowisko zyskało aprobatę części społeczeństwa amerykańskiego, które uważa, że dotychczasowe ustępstwa Rosji były zbyt częste, a obecne działania muszą być bardziej zdecydowane. Rosyjscy eksperci polityczni nie pozostają bierni wobec tej sytuacji. Wielu z nich podkreśla, że naciski ze strony USA mogą wpłynąć na wewnętrzną dynamikę w Moskwie, zmuszając Putina do zmiany dotychczasowej strategii. Z jednej strony niektórzy analitycy twierdzą, że obecna presja może osłabić pozycję Putina na arenie międzynarodowej, a z drugiej, że silny opór ze strony Kremla sprawi, iż konflikt ten przybierze zupełnie nowy, nieprzewidywalny wymiar. W obliczu takich wyzwań Putin może zdecydować się na działania, które nie tylko zmienią równowagę sił w regionie, ale również wpłyną na przyszłość całego układu geopolitycznego. Niektórzy komentatorzy sugerują, że możemy być świadkami narodzin nowego modelu stosunków międzynarodowych, w którym tradycyjne sojusze i układy zostaną poddane głębokiej rewizji. Kolejnym istotnym aspektem tej sytuacji jest wpływ, jaki mają doniesienia o naciskach na relacje gospodarcze między USA a Rosją. Amerykańska administracja coraz częściej wykorzystuje narzędzia ekonomiczne, w tym sankcje, aby wywierać presję na Kreml. W związku z tym każda informacja o ewentualnych ustępstwach ze strony Rosji jest bacznie obserwowana przez międzynarodowe rynki finansowe. Eksperci ostrzegają, że dalsze zaostrzenie polityki sankcyjnej może doprowadzić do poważnych reperkusji gospodarczych, nie tylko dla Rosji, ale również dla krajów powiązanych z jej rynkami energetycznymi. Z drugiej strony, jeśli Kreml zdecyduje się na negocjacje i pewne ustępstwa, może to otworzyć drogę do złagodzenia napięć i stworzenia bardziej stabilnych warunków dla współpracy gospodarczej na arenie międzynarodowej. Nie sposób pominąć również roli mediów w kształtowaniu opinii publicznej na temat tej kryzysowej sytuacji. Zarówno media zachodnie, jak i rosyjskie prowadzą intensywną kampanię informacyjną, prezentując wydarzenia w bardzo emocjonalnym świetle. W mediach społecznościowych pojawiają się setki komentarzy, spekulacji i teorii spiskowych, które jeszcze bardziej podgrzewają atmosferę niepewności. Publiczne dyskusje często przybierają charakter gwałtownych sporów, a każdy nowy raport z Moskwy jest analizowany przez ekspertów, którzy starają się odczytać prawdziwe intencje obu stron. W rezultacie sytuacja staje się jeszcze bardziej złożona, a trudno jednoznacznie stwierdzić, czy naciski ze strony USA przyniosą oczekiwany efekt, czy też tylko pogłębią istniejące napięcia. W obliczu tej niepewności międzynarodowe organizacje oraz sojusze, takie jak NATO, bacznie obserwują rozwój wydarzeń. Decyzje podjęte przez USA i Rosję mogą wpłynąć na bezpieczeństwo nie tylko w Europie, ale również na całym świecie. Dlatego też wiele państw zastanawia się, jaką strategię obrać w obliczu rosnącej presji i czy istnieje szansa na uniknięcie eskalacji konfliktu. Wiele głosów nawołuje do dialogu i poszukiwania kompromisów, podkreślając, że pokojowe rozwiązania są jedyną drogą do zachowania stabilności na arenie międzynarodowej.